Czy wiecie, że przez wieki Rosjanie systematycznie niszczyli wszystko, co ukraińskie, a dziś wielu z nich nadal nie potrafi zaakceptować, że Ukraina to oddzielny naród? Dziś opowiem wam, skąd bierze się ta głęboka niechęć. Mieszkałem przez lata w środowisku, gdzie codziennie słyszałem opinie o Ukraińcach. Przez długi czas nie rozumiałem, skąd bierze się ta specyficzna mieszanka pogardy, lekceważenia i jednocześnie dziwnej obsesji. Dopiero gdy zacząłem kopać głębiej, zrozumiałem, że to nie jest zwykła niechęć między sąsiadami. To coś znacznie bardziej złożonego i mrocznego. Wyobraźcie sobie, że przez stulecia budowano wam do głowy mit o wielkości waszego narodu, o tym, że jesteście centrum cywilizacji, starszym bratem dla wszystkich wokół. A teraz wyobraźcie sobie, że nagle ktoś, kogo uważaliście za część siebie, mówi: nie, my jesteśmy inni, mamy własną historię, własny język, własną kulturę. To właśnie stało się z Rosjanami, gdy Ukraińcy zaczęli głośno mówić o swojej odrębności. Ale żeby to zrozumieć, musimy cofnąć się w czasie. Już w siedemnastym wieku, kiedy część ukraińskich ziem znalazła się pod wpływem Moskwy, rozpoczął się proces, który historycy nazywają asymilacją kulturową. Rosyjska elita władzy nigdy nie traktowała Ukraińców jako równych partnerów. Dla nich byliśmy zawsze tym młodszym, mniej rozwiniętym kuzynem, którego trzeba cywilizować. W osiemnastym wieku, za czasów imperatorowej, rozpoczęto systematyczne niszczenie ukraińskiej tożsamości. Wydano szereg zakazów dotyczących języka ukraińskiego. Wyobraźcie sobie, zakazano drukowania książek, nauczania w szkołach, używania ukraińskiego w teatrach i urzędach. Oficjalne stanowisko brzmiało, że ukraińskiego języka po prostu nie ma, że to tylko zepsuta wersja rosyjskiego, dialekt dla prostego ludu. Pamiętam, jak mój znajomy z Moskwy powiedział mi kiedyś, że ukraiński brzmi jak rosyjski wypowiadany przez pijanego chłopa. To nie była złośliwość. On naprawdę tak myślał. I tak myśli miliony Rosjan do dziś. To głęboko zakorzenione przekonanie o niższości wszystkiego, co ukraińskie. Ale najbardziej fascynujące jest to, co stało się w dziewiętnastym wieku. Wtedy, gdy w Europie narodziły się ruchy narodowe, gdy Polacy, Czesi, Węgrzy walczyli o swoją tożsamość, Ukraińcy też zaczęli się organizować. I wtedy rosyjska propaganda uruchomiła mechanizm, który działa do dziś. Zaczęto mówić o mazepińcach, zdrajcach, którzy chcą rozbić Wielką Rosję. Kim był Mazepa? Ukraińskim przywódcą, który na początku osiemnastego wieku sprzymierzył się ze Szwedami przeciwko Moskwie. Od tamtej pory w rosyjskiej świadomości każdy, kto mówi o niezależności Ukrainy, jest zdrajcą i wrogiem. To nie jest metafora. Tak dosłownie się uczy w rosyjskich szkołach. Mieszkając w Rosji, zauważyłem coś jeszcze bardziej niepokojącego. W zwykłych rozmowach ludzie często używali określeń na Ukraińców, które trudno nawet powtórzyć. Nie były to ostre wulgaryzmy, ale słowa pełne pogardy, sugerujące prostactwo, zacofanie, chytrość. Ukrainiec w rosyjskiej świadomości masowej to ktoś, kto nosi wyszywankę, je sało i nie jest zbyt rozgarnięty.
Dwudziesty wiek przyniósł kolejne warstwy nienawiści. Po rewolucji tysiąc dziewięćset siedemnastego roku przez kilka krótkich lat Ukraina miała szansę na niepodległość. Rosyjscy bolszewicy stłumili te próby z niezwykłą brutalnością. Ale co ciekawe, oficjalnie tworzyli Ukraińską Socjalistyczną Republikę Radziecką, promowali ukrainizację w latach dwudziestych. Dla wielu Rosjan było to nie do przyjęcia. A potem przyszły lata trzydzieste. Wielki głód, który zabił miliony Ukraińców. W Rosji do dziś wielu ludzi nie wierzy, że to był celowy akt. Mówią, że głód był wszędzie, że Ukraińcy przesadzają, wymyślają sobie traumy. Ta negacja cudzego cierpienia jest kluczowa dla zrozumienia rosyjskiej mentalności. Oni po prostu nie potrafią uznać, że wyrządzili komuś krzywdę. Po drugiej wojnie światowej nastąpił kolejny etap. Ukraińców, którzy walczyli po stronie Niemiec przeciwko Związkowi Radzieckiemu, uznano za faszystów. I znowu, ten stereotyp funkcjonuje do dziś. Jeśli jesteś Ukraińcem i mówisz po ukraińsku, jeśli jesteś patriotą swojego kraju, dla wielu Rosjan automatycznie jesteś bandrowcem, faszystą, nazistą. Mieszkając w Petersburgu, często słyszałem takie rozmowy. Ktoś wspominał o Ukrainie i natychmiast padały słowa o nacjonalistach z zachodu kraju, o faszystach. Nikt nie pytał o fakty, nikt nie chciał słuchać innej wersji. To był zamknięty system przekonań. Ale jest w tym wszystkim jeszcze jeden element, o którym mało się mówi, to kwestia kompleksów. Wiecie, Ukraina ma coś, czego Rosja nigdy nie miała, autentyczną więź z Europą. Kijów był wielkim miastem, gdy Moskwa była jeszcze małą osadą. Ukraińska kultura ludowa, muzyka, sztuka, to wszystko jest bogatsze, bardziej kolorowe niż rosyjskie odpowiedniki. I to właśnie boli. Rosja zawsze chciała być Europą, ale Europą nigdy nie była i nie będzie. Ukraina natomiast, mimo wszystkich trudności, ma w sobie ten europejski duch. I Rosjanie to wyczuwają. Dlatego tak bardzo chcą udowodnić, że Ukraińcy są gorsi, że ich kultura to nie kultura, że ich język to nie język. Pamiętam moment, kiedy to do mnie dotarło. Siedziałem w kawiarni w Moskwie i dwóch mężczyzn przy sąsiednim stoliku rozmawiało o Ukrainie. Jeden z nich powiedział: oni są jak dzieci, które się buntują. Trzeba im pokazać, kto tu rządzi i wrócą do nas. Ten ton protekcjonalnej wyższości, to przekonanie, że Ukraińcy nie mają prawa do własnych wyborów, to było przerażające. W rosyjskich mediach od lat dziewięćdziesiątych budowano obraz Ukrainy jako państwa upadłego, skorumpowanego, niezdolnego do samodzielnego funkcjonowania. Każdy kryzys gospodarczy był przedstawiany jako dowód, że bez Rosji Ukraina sobie nie poradzi. Każdy ukraiński przywódca był albo rosyjskim agentem, albo zachodnim marionetką, nigdy autentycznym przedstawicielem swojego narodu. Ale prawdziwy punkt zwrotny przyszedł na początku dwudziestego pierwszego wieku.
Kiedy Ukraińcy zaczęli masowo protestować, domagać się zmian, wybierać prozachodnich przywódców, w Rosji wybuchła panika. To nie była tylko geopolityczna kalkulacja, to była egzystencjalna groźba dla rosyjskiej samoświadomości. Bo jeśli Ukraińcy mogą zbudować demokrację, jeśli mogą żyć inaczej, to znaczy, że rosyjski model autorytarny nie jest jedyną opcją dla słowiańskich narodów. To podważa całą rosyjską narrację o specjalnej drodze, o tym, że oni są inni i dlatego potrzebują silnej ręki. Obserwowałem, jak w rosyjskich mediach zaczęto pokazywać ukraińskie protesty. Zawsze był to chaos, przemoc, manipulacja z zewnątrz. Nigdy autentyczna wola ludzi do zmiany. Dla przeciętnego Rosjanina obraz był jasny. Ukraińcy dali się oszukać Zachodowi, zniszczyli swój kraj, teraz cierpią, a wszystko przez swoją głupotę i chciwość. Ta narracja jest niezwykle wygodna. Pozwala nie brać odpowiedzialności za wieki ucisku. Pozwala wierzyć, że to nie Rosja jest agresorem, ale ofiara. Ofiara ukraińskiej niewdzięczności, zachodniej propagandy, światowego spisku przeciwko wielkiej rosyjskiej cywilizacji. Mieszkając tam, rozmawiając z ludźmi, zauważyłem jeszcze jedną rzecz. Wielu Rosjan ma ukraińskich krewnych. Mają babcie, dziadków, którzy pochodzą z Ukrainy. Ale zamiast budować mosty, to często pogłębia nienawiść. Bo jak można przyznać, że dręczy się własną rodzinę? Łatwiej uwierzyć, że to nie rodzina już, że ci ludzie zostali zmanipulowani, że przestali być naszymi. Znałem człowieka, który nie rozmawiał z siostrą od lat, bo ona mieszkała w Kijowie i wspierała ukraińską niepodległość. On twierdził, że ona została przeprogramowana przez banderowską propagandę. Nie potrafił zaakceptować, że ona po prostu jest Ukrainką i chce żyć w swoim kraju. To jest właśnie sedno problemu. Rosja nigdy nie zaakceptowała, że Ukraina to oddzielny naród. W rosyjskiej historiografii Kijowska Ruś to początek Rosji, nie Ukrainy. Ukraińscy kozacy to rosyjscy bohaterowie. Wielcy ukraińscy pisarze to część rosyjskiej literatury. Wszystko, co wartościowe w ukraińskiej kulturze, jest przywłaszczane i nazywane rosyjskim. A gdy Ukraińcy protestują, mówią, to nasze, nie wasze. Rosjanie czują się okradani. Jak śmiecie zabierać nam naszą historię, naszą kulturę, naszą tożsamość? To jest dokładnie odwrócenie rzeczywistości, ale dla wielu Rosjan to jedyna prawda, jaką znają. System edukacji w Rosji od dzieciństwa kształtuje ten światopogląd. W podręcznikach historii Ukraina praktycznie nie istnieje jako odrębny podmiot. Jest Ruś, potem Imperium Rosyjskie, potem Związek Radziecki, potem Rosja. Ukraina to co najwyżej region, peryferię, mało istotny dodatek do wielkiej rosyjskiej historii. Pamiętam, jak oglądałem rosyjskie programy historyczne. Opowiadano o bitwach, w których ginęli Ukraińcy broniący swojej ziemi przed Moskwą, ale w tych programach byli oni przedstawiani jako zdrajcy i rebelianci, którzy sprzeciwiali się legalnemu porządkowi. Zero empatii, zero próby zrozumienia ich perspektywy. I tu dochodzimy do kulminacji tego wszystkiego. Nienawiść Rosjan do Ukraińców to nie jest nienawiść do obcych. To nienawiść do tych, którzy odeszli.
To jak w toksycznym związku. Jeśli mnie opuszczasz, to znaczy, że jesteś zły, zdradziłeś, zasługujesz na karę. Ukraina w rosyjskim odbiorze to zbuntowana prowincja, niewdzięczne dzieci, które zapomniały, ile dla nich zrobiono. Że tysiące ukraińskich wiosek zostało zniszczonych? Że miliony zginęły z głodu? Że język był zakazany? To wszystko nieważne albo wymyślone. Ważne jest tylko to, że Rosja dała Ukrainie przemysł, miasta, kulturę. I Ukraińcy powinni być wdzięczni. Ta logika jest obecna wszędzie. W komentarzach w internecie, w rozmowach w kuchniach, w oficjalnych przemówieniach. Ukraińcy nie mają prawa się skarżyć, bo tyle dostali. Nie mają prawa do niezależności, bo są częścią rosyjskiego świata. Nie mają prawa mówić po ukraińsku, bo to nie jest prawdziwy język. Mieszkając tam, czułem to na własnej skórze. Gdy tylko wspominałem o ukraińskiej historii, o odrębności tego narodu, ludzie patrzyli na mnie z niedowierzaniem albo irytacją. Jak można wierzyć w takie bzdury? Przecież to oczywiste, że Ukraińcy i Rosjanie to jeden naród. Ten brak zdolności do zobaczenia Ukraińców jako odrębnego narodu z własnymi prawami to fundament całej nienawiści. Bo jeśli oni nie są odrębnym narodem, to każda ich próba samostanowienia jest buntem, zdradą, wrogim aktem wymierzonym przeciwko Rosji. I na koniec, co może być najtrudniejsze do zrozumienia dla was, Polaków. Wielu Rosjan naprawdę wierzy, że działają w dobrej wierze. Że ratują Ukraińców przed złym Zachodem, przed faszystami, przed samozagładą. Ta mieszanka imperialnej arogancji i przekonania o własnej misji zbawczej czyni ich ślepymi na krzywdę, którą wyrządzają. Czy ta nienawiść może się kiedyś skończyć? Szczerze mówiąc, nie wiem. Wymagałoby to od Rosji czegoś, do czego nigdy nie była zdolna. Przyznania się do winy, do wieków ucisku, do tego, że Ukraińcy mają pełne prawo nie chcieć być częścią rosyjskiego świata. A to oznaczałoby zakwestionowanie całej rosyjskiej tożsamości narodowej. I dlatego to jest tak mało prawdopodobne. Mieszkam teraz z dala od tego wszystkiego, ale wiem, że dla milionów ludzi to codzienność. Ukraińcy, którzy muszą znosić tę nienawiść. Rosjanie, którzy są w niej uwięzieni. I my wszyscy, którzy obserwujemy ten tragiczny konflikt dwóch narodów, z których jeden nie potrafi puścić, a drugi rozpaczliwie walczy o prawo do własnego istnienia. Pytanie na zakończenie. A jak wy myślicie, czy naród, który przez stulecia budował swoją tożsamość na dominacji nad innymi, może kiedykolwiek nauczyć się szacunku dla sąsiadów?